Cześć! Październik to EuropejskiMiesiącCyberbezpieczeństwa. Czy wiesz, że 80% wszystkich naruszeń bezpieczeństwa wciąż ma związek ze słabymi lub skradzionymi hasłami? Problem w tym, że wielu użytkowników wciąż używa haseł typu 123456 albo QWERTY. Według badań NordPass w 2023 roku właśnie te hasła znajdowały się w ścisłej czołówce najczęściej łamanych, a ich złamanie zajmuje mniej niż sekundę. Co gorsza, 59% pracowników przyznaje, że używa tego samego hasła w pracy i w życiu prywatnym. A to oznacza, że jedno włamanie do prywatnego maila może otworzyć cyberprzestępcy drzwi do całej firmy. Dlatego silne hasła to nie fanaberia, to pierwsza linia obrony. Silne hasła, czyli minimum 12-16 znaków, małe litery, duże litery, cyfry i znaki specjalne, unikalne dla każdego systemu. A najlepiej hasło plus uwierzytelnianie wieloskładnikowe MFA. Dzięki temu, nawet jeśli hasło wycieknie, atakujący nie wejdzie dalej. Z pomocą przychodzą nowoczesne i wygodne rozwiązania. Menadżer haseł, jak Pękluczy od Apple czy Google Password Manager, które tworzą i bezpiecznie przechowują unikalne hasła. Klucze bezpieczeństwa, na przykład YubiKey, fizyczne urządzenie, które praktycznie uniemożliwia przejęcie konta nawet w przypadku wycieku hasła. Według Microsoft aż 99,9% ataków na konta można powstrzymać, stosując silne hasła połączone z wieloskładnikowym uwierzytelnianiem. To dowód, że odpowiednie nawyki i technologie realnie podnoszą naszą odporność cyfrową. Hasło to nie drobiazg, to pierwsza linia obrony Twojej tożsamości, danych i firmy. Nie pozwól, aby słabe hasło było najsłabszym ogniwem w Twoim systemie bezpieczeństwa. Pamiętaj, cyberodporność zaczyna się od podstaw, a najprostszą z nich jest dobre hasło.